Coś dla fanek rzęs w płynie. Jeśli nosisz sztuczne rzęsy i chciałabyś je zdjąć, to mam dla Ciebie mega alternatywę. To jest tusz, dla którego po siedmiu latach zdjęłam sztuczne rzęsy i się nie zawiodłam, bo zobaczcie, one są wyciągnięte, jest ich dużo. Oczywiście mam tutaj trochę kreski, no bo to jest też makijaż dla opadającej powieki w całości, natomiast same rzęsy, samy, sam efekt przy tym tuszu jest dwieście procent pogrubienia, osiemdziesiąt cztery procent wydłużenia, a dodatkowo mamy tutaj kompleksy pielęgnujące nasze rzęsy, które sprawią, że no, tusz nie będzie się kruszył, ale też nie będzie, nie będzie nam niszczył tych rzęs, będzie je po prostu pielęgnował przez cały dzień od rana do wieczora, ponieważ one nawet po nałożeniu kilku warstw są mięciutkie, nie obciąża rzęs. Jeśli chciałabyś taki tusz dla siebie, pisz tutaj rzęsy w płynie. Zobacz, jaka różnica jest między okiem wytuszowanym a niewytuszowanym. I to wszystko robi nasze, no, robią nasze rzęski w płynie, czyli tusz, który daje nam dwieście procent pogrubienia, osiemdziesiąt cztery procent wydłużenia, który pielęgnuje również rzęsy, ale przede wszystkim ten efekt. To jest, to jest coś niesamowitego i to jest efekt, który pokochają wszystkie kobiety, które mają opadającą powiekę, dlatego że, no zobacz, aż o dwieście procent. A, jaka różnica w oku z daleka. I teraz zobacz. Tadam! Taki efekt końcowy. Na dole dodałam troszeczkę roztartej kredki. Eee, rzęsy w płynie. Jeśli chciałabyś taki tusz mieć u siebie, pisz tutaj i odezwij się do mnie w wiadomości prywatnej, a wyślę Ci szczegóły. Pozdrawiam ciepło, pa!